Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj film o rękach. A mianowicie, nie wiem, czy pamiętacie, ale być może mój film na temat alergii. No i chciałam Wam coś pokazać. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tak wygląda, nie wiem, czy ostrość łapie. Tak wygląda ręka akwarysty, który dodatkowo jest alergikiem. Nie patrzeć mi tu na linię życia, linię miłości <laughs> i nie wiadomo czego. Ale słuchajcie, no starczy może. Rozmawiałam z kilkoma osobami. To dla odmiany w tle dzisiaj będzie bok akwarium, czyli wiadomo, troszkę bardziej zaniedbany niż front. Wiadomo, że z boku się zawsze tutaj akurat u mnie zbierają tam różne rzeczy. No i krynia, która jest pod wylotem filtra. No ale wracając do tej nieszczęsnej ręki. Po filmie o alergii odezwało się do mnie wiele osób, wielu hodowców, wielu akwarystów mówiło mi, że właśnie mają alergię i że jest to nawet specyficzna <laughs> nazwa, tak zwana ręka akwarysty. Wiele osób ma uczulenie właśnie na jednej z dłoni i czasami ludzie się zastanawiają, skąd to mają, nie wiedzą, co to jest. A jest to tak zwana ręka akwarysty, gdzie na przykład po dotykaniu, po wsadzeniu tej ręki do wody, po grzebaniu przy roślinach, przede wszystkim tą ręką karmimy. Mnie najbardziej ta ręka szczypie, swędzi przy karmieniu mrożonką. Wystarczy, że wyjmuję w ogóle mrożonki z tego zapakowania, z tych blisterków i już w tym momencie zaczyna się niesamowite, niesamowite naprawdę swędzenie. Nie wygląda to fajnie i tak naprawdę nie ma na to lekarstwa, chyba że jakieś maści ze sterydami, ale trzeba by to było stosować cały czas, a zaburzają one inne rzeczy. Także no, <laughs> jedyne co można zrobić, to zaprzestać karmienia, zaprzestać grzebania, albo karmić w rękawiczkach, albo karmić łyżeczką. No, generalnie chyba wolę mieć taką rękę niż męczyć się i jakoś tam robić rzeczy przy zbiornikach w inny sposób. Także, kochani, ciekawi mnie, czy ktoś z Was, osób, które teraz oglądają, też ma takie problemy z dłonią, ze skórą na ręku, czy nie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. <laughs> No i mogę przybić taką ręką pionę. Pozdrawiam.